No to siema, witam widzowie. Aha, a jest nagrywanie, dobra. O Boże, pogłos się podgłośnił.
No.
<laughs> Dobra, w dupie. Dzisiaj ze mną jest czterech panów.
Czterech z tobą.
Czterech? Zobacz, czy Ksawery jest taki wielki.
W sumie no ze mną, no jestem ja, MFI. Ze mną jest jeszcze Oluś, aka Afoxy, aka Ksaju. Jest ze mną Snowmando, aka Oliwier.
Ksaju, Ksaju, Ksaju,
Hello, man. Love.
Tak, Ksaju.
Ksaju.
No i jeszcze jest ze mną Gruby, czyli Kimperosik.
Bye.
Dlatego jest też czterech, a nie trzech.
Dlatego jest czterech.
No, <laughs> dlatego nas jest czterech, a nie trzech, bo jest Gruby, który wpier... swojego kolegę kiedyś. Znaczy co?
Całą rodzinę, co ty gadasz.
<laughs> Całą rodzinę. Dobra.
Przypominam ci, że nie można oczerniać ludzi w internecie, Michał.
Ej, a przypadkiem nie miała być bez tego?
Bez czego?
A no, bez pikał.
Michał for you. No.
Ale co mam pikać, jak jeszcze na razie przekleństw nie było?
O Jezu.
No jak to nie?
Nie wiem, czy były, czy nie.
Był. Ja mówię o koledze Ksawerego, którego zjadł.
<laughs>
Dobra. To nieważne, wypika się w postprodukcji.
Chłopaki, traf się w piłkę.
No ja trafiłem. Sawery troluje jak zawsze.
Brawo.
Kimperos.
Janek na pers.
Nie no, wiecie, przeklinać można, nie? Tylko po prostu zrobicie mi dodatkową robotę.
No, ja jestem przecież kulturalnym człowiekiem, ja muszę mówić.
<laughs> Tak.
Ja nigdy nie przeklinałem w moim życiu.
Za mocno trochę, sorry.
Git.
Dobra. Gramy oczywiście tryb chaos, bo jest nas czterech.
Bo Ksawery jest za duży. Pięciu.
5.
Musimy zagrać ten jakże śmieszny tryb. Jakże bardzo wkurzający tryb, bo dzieje się tu bardzo dużo.
Bo Ksawery jest inny.
Ajajaj. Aż by się chciało powiedzieć niecenzuralne słowo, lecz nie można. <laughs> Bo będzie trzeba to wypikać.
No nie, chłopcy, co za obrana, dobra.
Ludzie, ogólnie przepraszamy za przegłos, ale Oluś nie wie, co jest z jego jakże pięknym mikrofonem.
Ale chłopcy spoko.
Owo?
Zapomniałem, ups.
To ten kulturalny człowiek?
No to nie jest przekleństwo.
Dobra, ale będzie trzeba i tak to wypikać.
Dobra, za dużo ich tu, żeby to wbić.
No. Jakaś matka nie miała? O.
O shit.
Ja sama
Miała, ale ich powybijała, znaczy co?
Czy jak przekląłem po angielsku też się liczy?
jesteś do wywalenia.
Nie, po angielsku nie. Ajajaj.
Mówisz, że jestem do wywalenia, to ja strzelę pierwszego gola. Do naszej bramki.
To.
Dobra, Kimperosi jak zwykle. Szybciej od wszystkich.
Bo on ma jeden chromosom więcej.
Wow, Stomando.
<laughs> Nie, po prostu jest gruby.
To, Michał, czemu oczerniasz ludzi w internecie?
Ja nie oczerniam. To był komplement.
Fuck. A.
No i mamy brameczkę.
Wow. Jak ty to zrobiłeś? Opowiedz mi.
No ja nie wiem też. Aż muszę to obejrzeć drugi raz. Może z tego... Olek, załóż słuchawki, bo i tak pogłos jest, a... Wiesz.
Ale nie, będzie jeszcze głośniejszy.
No to niech będzie jeszcze głośniejszy, to w dupie.
Żyje.
Halo?
Chyba.
Halo?
Dobra, nieważne.
O, jest lepiej.
No nie, jest gorzej.
Znaczy jest, pogłosem jest tak samo, ale jest lepiej, bo nie słychać gry, nie?
A, ja nie słyszałem w ogóle gry u niego, ale okej.
Bo jesteś głuchy.
Aj, wybił.
Co?
Nie, oni czterech na bramce stoją, ja nie wiem.
Nie, nie trafiłem.
Formacja. Formacja żółw.
Aha.
No chłopaki, co wy robicie?
Ej, mogłem was przedstawić, ze mną jest dzisiaj Snowmando i ten, Afoxy.
No.
No i tyle by było z mężczyzn, ze mną jest też Ksawery.
Ale przedstawiałeś już.
Ej, ale chciałem zobaczyć, kto się zachowuje inaczej, okej? Stąd z nas wszystkich.
Kto?
No nie, nie wiem, nie wiem.
Ja też nie wiem. Głupi jesteście.
No ja nie zrozumiałem tego.
Ja też nie.
Dobra.
Ale ktoś się zachowuje inaczej od wszystkich.
No.
Koniec.
No tak, no.
No.
Ale kto?
Chodzi o mnie, chodzi o mnie.
Co Olek robi? No, nie, Olek.
Czemu Olek?
Olek jest sobą po prostu.
No Olek już w pierwszych 30 sekundach już musiał powiedzieć UW albo inne.
A, bo Olek jest inny.
No właśnie.
No właśnie.
Jestem akustyczny.
To powinien Olka przedstawić jako innego.
O shit!
Ale jestem akustyczny.
Się zbugowałem o ścianę z tyłu.
I mamy helikopter bojowy.
Dobra, chodźcie do lobby, chodźcie do lobby, robię opening jednej skrzynki.
Nie, nie idziemy do lobby.
Idziemy do lobby.
I mamy helikopter bojowy ze sobą.
Robimy 5 rund od razu.
No, czyli ciebie.
Dawać 5 rund od razu.
A, ktoś petardy za oknem puszcza? Mm.
A co jak fenka dostanę, to będę lepszy. No właśnie.
No nie będziesz lepszy.
Albo się trafił w okno, nie?
To będę lepszy.
Dawaj 5 rund od razu, bo mi się nie chce cięć robić.
O. A po co robić cięcia? No właśnie.
Ale i tak będziesz musiał to wypikać.
Bez kitu.
Ale co wypikać?
No.
Nie rozumiem, co wypikać. O, chyba mnie nie słyszą. Gadamy przez czat gry.
Ok, ok.
Chyba mnie nie słyszą chłopaki, a teraz mnie słyszą, bo
Tak?
Tak,
Nie,
słyszę przegłos.
teraz.
nie słyszymy, nie słyszymy, nie słyszymy.
Nie, przed chwilą mnie nie słyszeliście w ekranie ładowania.
Nie słyszymy się, halo, halo. No nie, nikt się nie słyszy wtedy.
No bo nikt się nie słyszy.
Nie, jak nas ładowało do gierki, to się słyszeliśmy.
O.
Co?
Ogólnie też przepraszam za piksele na ekranie, jeżeli coś będzie widać. Dlatego, że...
O,
Że jak nie Audi, to monitor.
A, Michał, co ty mówisz?
A ja mogę.
Nie możesz.
Po prostu mam obniżoną grafikę.
A co ty powiedziałeś?
Czekaj, wejdę szybko w opcję, bo
Papa.
nie za
No
No,
ładnie to wygląda.
chłopaki.
chciałbym, ale chłopy mi, 13 chłopów mi blokuje, nie?
No chłopaki! Wy żartujecie. Wy trolujecie wszyscy.
No ja bym to trafił, gdyby chłop się we mnie nie wbił.
Ja też chciałem, ale chłop się we mnie wbił.
Ej! Ale ktoś mnie odbił pięknie, nie?
Ja
Jaja.
No oczywiście gruby tego robi dupę.
wleciałem i wybiłem tę piłkę. Ale gdyby nie ja, to by piłka nie była wybita nawet.
No i chuj.
Gruby, masywny gracz. Pozdro. Czemu sobie takiego niku nie ustawisz? Super.
Bo nie jest zgodny z prawdą.
Aha. Wmawiaj sobie.
Gruby to troll.
Bez kitu. Dlatego ty zamykasz tabelę.
Tak.
Aha.
Przynajmniej nie troluje gierki.
A ty się nie myjesz. <laughs>
<laughs>
Kto?
Dlatego się już nie myłem wcale, po to, żeby potem się nie myć.
Aha, więc się nie myjesz. Uuu, a więc się nie myjesz.
A tym bardziej, że jutro jadę do fryzjera.
Ale kto?
Kamer się nie myje.
Tak. Chciałbyś, żeby tak było.
No przecież troll, nie? Od tego się musiała wziąć ksywa.
<laughs>
<laughs> To pojechał, to pojechał.
Aż mi się TikTok przypomniał, gdzie było coś takiego, że chłop miał zrobić klipa w Fortnite i tata go zaczął wołać, że ma się umyć, bo już było chyba 7 miesięcy od tego, kiedy ostatni raz się mył.
<laughs>
To fakt.
O Boże, to tam na stopach to taki grzybulec, nie?
Ale super poleciałem.
Ojej. Też.
Nie widzieliście tego, że było get off the game?
Tam był tam, słuchajcie, tam było taki grzybulec, że on potrzebuje morbulec.
Ale ty jesteś śmieszny.
<laughs> Wiem.
On musiał to tarką, kurde, ścierać. No, sorry. Dobra, nieważne.
No dobra, się tam wywalają wszyscy. A zgłos?
Aj, wjechał we mnie chłop. Fenkiem.
Ach, ten Fenek.
A ten planek.
Gracze Fenka są jakieś inni.
Aj, nie trafiłem w piłkę, no nie wierzę. Nie no, zgrzane ręce dzisiaj, kurde, w ogóle nie grałem.
Ale Oliver żeś poleciał.
No bo myślałem, że ja pierwszy uderzę, a ty mi zabrałeś to, więc...
Ciepło kaka?
Ta.
No tak.
Do tego poleciałeś obok piłki i tak.
Ktoś jest z tego na bramce?
No tak, bo ty ją uderzyłeś, a ja chciałem prosto w nią
Nie.
No ale to i tak byś poleciał obok.
lecieć.
Chłopaki, ale istnieje zasada gruby na bramkę, a grubego nie ma.
Nie, Jezu, ty jesteś naprawdę jakiś inny.
To nie umiesz matematykę.
Nie, bo nikt nie wziął merca, dlatego nie ma grubego.
A czemu matematykę wolałeś matematykę?
No bo <laughs> nie umiesz obliczyć.
No, a ty umiesz obliczyć?
No prędzej niż ty, skoro leciałeś i tak obok piłki, nawet gdybym jej nie trafił, nie?
No, bo ją dotknąłeś, dlaczego nie rozumiesz?
Ale <laughs> nawet gdybym jej nie dotknął, to byś nie trafił.
Uważaj! Dobra.
Czemu Ksawery brzmi jak Rafonix trochę?
<laughs>
<laughs>
Kurde, Rafon gra w Rocketa.
Rafonik z grubego, nie? Z niego to taki rafonik jak ze mnie Andrzej Duda tej.
Rafonix gra w Rocket League'a.
No i czemu nie trafiłeś w piłkę?
Nie no, ale...
Czemu nie trafiłeś w piłkę?
No właśnie, gruby. Traf w piłkę. Hitboxy pojedziesz mieć większe.
Czemu nie trafiłeś w piłkę? Obliczać nie umiesz?
No właśnie, obliczysz umiesz? Chłopaki, dośrodkowanie.
Aj.
Aha.
No i co, nie obliczać nie umiesz?
No ale trafiłem w piłkę, okej?
Ale obliczać nie umiesz, do bramki miałeś trafić, a nie w piłkę.
No, <laughs> a wcześniej narzekałeś, że w piłkę nie trafiłem, no to...
A co, obliczać nie umiesz?
Ty matematyki chyba nie umiesz.
Proszę o busta, kurde gro.
No bez kitu.
Dobra. Buścik dostałem.
Bo ja nie wiem, ty obliczać nie umiesz?
Tak jak ty.
Znaczy, ty obliczyć nie umiesz?
Ale ty
No nie no, który
Nie.
obliczać nie umiesz?
to?
A się kłótnia zrobiła, nie?
No bo on obliczać nie umie.
No, przez kogo?
Przez ciebie, no ty powiedziałeś, że ja
Oj, sorry!
No, ale
obliczać nie umiem.
O!
to ty narzekasz. No nie.
Ale ja ci mówię, ja friendly fire ci robię, kurde.
Ale tu dzwonisz. Ale ty to dzwonisz?
Dobra.
No!
No.
Najprawdopodobniej ta piłka w ogóle nie wpadnie dzisiaj do bramki, nie?
No, nie mogę, bo mnie chłop odbija, no.
No bo nikt nie umie obliczać.
Dobra, w końcu wpadła.
Nie.
O, dobra. Asysta.
Boże, Samanda w końcu chociaż ty umiesz obliczać.
Dobra, ja chociaż umiem obliczać, okej?
No bym mógł obliczyć, gdy mnie chłop nie odbił tu.
A no, no.
No serio. No przez to przeleciałem obok piłki, bo mnie chłop walnął.
Ta. Dobra.
Bo obliczać nie umiesz.
Bo obliczać nie umiesz.
<laughs>
Byś mógł obliczyć, że on się walnie. Pod jakim kątem.
Bo pompa ci nie pompuje, dobra?
O, to nie autuję mu.
Bus mu nie boostuje.
Dokładnie.
O Jezus Maria, nie w tą stronę.
No czemu obliczać nie umiesz, czy co?
A, super mnie zniszczyli, nie? Gość jak nie miał piłki, to musiał oczywiście wjechać we mnie, nie?
Tak, tak jak ty.
Nie, no co za trole w tamtej drugiej ekipie są, nie?
Daj Michał, strzel!
Nie, nie.
Aj.
Chciałem jeszcze dośrodkować, ale...
No ale Ksawery to czasem odlicz.
Ale co się stało? Co ci zabroniło, Ksawery?
No i chłop się we mnie wepchnął.
No, że spadło na ziemię.
Że nie potrafi obliczyć.
Nie wiem, obliczać nie umiesz.
Dobra.
Chyba w matematyce Ksawer nie umiesz.
Ale są... O, shit. Dałem tą piłkę wysoko.
O shit.
O Jezus Maria.
No, ale ty gruba.
Ej, nie można wyzywać grubych w internecie, tak?
Ksawery byś to trafił.
Bez kitu, Alek. Czemu sam siebie nie wyzywasz?
Ale Ksawery jest wyjątkiem.
Ale to Ksawery ma dwie tony, kurde.
Ale Ksawery jest wyjątkiem.
Skoro jestem wyjątkiem, to ty też powinieneś być.
Ej, do bramki leci, dobra.
Ksawery jesteś akustyczny po prostu.
Akustyczny jest.
Dokładnie.
No co?
Ewentualnie masz beddenty.
<laughs>
Dobra, panowie, skupić się, jakiś mecz trzeba wygrać na ten odcinek, tak?
Odcinek.
What ty dek?
<laughs>
Nie możesz się oczerniać w internecie. Nie mogą na ciebie mówić słaby jestem.
Wrzuta będzie? Albo nie będzie, bo to piłka do sufitu.
Nie, dobra, trolujesz.
No ty obliczać nie umiesz Ksawery nawet, nie?
No właśnie. Mogę się obliczyć, że sposobem Newtona do sześcianu siódmej to dotknie sufitu.
To my musiałeś to odbić sposobem Pitagorasa, kurde. A plus A kwadrat plus B kwadrat równa się C kwadrat.
Wrzuta? Żartowałem. No, wszystkie busy są zebrane, to super.
No świetnie, zabierajcie więcej tych boostów.
Oczywiście, jak już tutaj tak gramy, to ja się troszeczkę wtrącę.
Proszę. No nie!
Jak chcecie, to możecie zaobserwować mnie na TikToku.
A, sponsorujesz się?
Nick taki sam jak na YouTubie.
A nie na Twitchu!
No a Olka na Twitchu.
A nie doda w opisie, nie doda w opisie oczywiście, nie?
No dam w opisie, dam w opisie.
No.
Linka do mojego TikToka. Tam możecie w ten weekend zobaczyć TikToka z rozbierania i naprawy mojego samochodu.
No.
No i pewnie coś się pojawi, coś się sklei z tego odcinka, jakiś tam TikToczek najlepszych akcji.
Ale... No jeszcze możesz w sumie...
Jezus, co to za dźwięk?
Jezus, u kogo to?
Bzyczy kogoś telefon do mikrofonu. No więc możecie wbijać, dajcie suba, łapkę i dzwoneczek pod tym filmem, pod w sumie
Subał.
Ja to sobie
wszystkimi filmami.
Chyba Wolka.
czytałem,
No i zapraszam też na streamy, które się odbywają co jakiś czas na moim
Ale co chcesz ode mnie?
Bzyczał ci mikrofon.
kanale.
<laughs> Bzykałem to.
Muzyka piłkarza. Michał, ja nie rozumiem.
Mi się wydaje, że jakbyśmy zrobili kanał Grubemu, nie? To by zrobił taką furorę.
By jak ten Nidola do awokado by robił taki content.
Nie, akurat tak nie.
No ale by się tak robił.
Kurde, jakieś kurczaki tu w bramkach siedzą tej.
Co?
Taki?
Aha, fajnie, że piłka przeleciała przeze mnie.
Strzelam, strzelam, strzelam! Nie no kurde. Ja ciągle myślę, że jesteśmy niebiescy, bo mam niebieskie auto.
No właśnie mam żółty specjalnie.
Michał, możesz dać mojego Twitcha, nie?
Nie wiem, jak wyślesz linka, to może dam.
Ale i tak... Dobrze, dobrze, ale i tak na niego nie nagrywam, ale zacznę. Okej, zacznę.
Okej, czekamy.
No, za 5 miesięcy.
No
Ósmy dzień czekam.
Z Valoranta, Olek, możemy.
dobra, do mnie...
Nie.
Ale nie, OBS-a by...
Dawaj dzisiaj jeszcze może by było.
Ale OBS-a, Ksawery, ale OBS-a bym musiał grać.
A OBS-a ciężko jest ogarnąć.
A.
Okej.
Właśnie.
Żeby on chodził
Do
Myślałem, że masz
tak, jak powinien.
mnie, Michałek.
ogarniętego, że już...
Nie, Michałek by musiał do mnie przyjść.
No,
Jeszcze, bo jeszcze sceny by było trzeba zrobić.
muszę jeszcze dolecieć, nie do ciebie. <laughs>
No, bez kitów.
To, wiesz, z
Ach, nie.
Please help me.
samym OBS-em nie jest problem, nie? Tylko ze mną jest problem.
Ja pierdzielę.
Jak jestem już, kurde, to jest zazwyczaj robię streama i już mi się nie chce.
No, dzięki. Gratuluję za zlikowanie, gdzie mieszkam. Ja to jesteś naprawdę akustyczny.
No dobra, wypika się przecież.
Ale co?
Postprodukcji, to nie jest stream.
No powiedziałeś...
A nie wiadomo, bo są dwa.
No i co to się wypika?
Ej, ale dwa są.
No są dwa, trzy są przecież nawet w Polsce.
Co? Co?
No są trzy tu.
3, a nie 2?
Jeden po prawej, w dole po prawej, ten nasz. I jeszcze jeden chyba jest.
Aha, dobra, no <laughs> dobra.
Ale jeszcze jeden jest.
Dobra, ale on... Oliwier, ty...
Dobra, wypikaj to po prostu, okej? Wypikasz to.
Dobra, obliczacz
No ja powypikuję.
Ale nie, Oliwier po prostu nie ogarnął chyba, nie?
nie umie. Ja się skupiłem na tym, co mówi Olek.
Tak wiem.
Aha, <laughs> dlatego się zaśmieli z Michała.
Ogólnie jak u nas do naszego nie wpiszesz tego, nie wpiszesz województwa, to nie znajdzie ci. Taka ciekawostka.
No, no, no.
Od razu wyszukuję tamten.
No, za mała jest.
Za mała wioska to jest, żeby tego.
Za mała jest nasza wioska.
A tamten tur to jest właśnie miasto i dlatego.
Nie!
A ty jutro będziesz?
No.
A ty będziesz? Jutro?
Co, i że ja?
Aha.
No. Tylko będę samochód naprawiać.
No to... Aha.
Nie wiem, jak znajdę czasu, to może podejdę.
A jest... No, fajnie by było.
Przestańcie rozmawiać, tylko się skupcie.
Ale po co? To jest chaos. My nie gramy Rankeda.
No wiem, to jest chaos.
O to właśnie, to w czym masz problem?
To jest chaos.
To jest chaos.
Ja to for fun gram, ja się tu bawię, ja sobie tylko latam za tą piłką i tyle.
No każdy tu for fun chyba gra, wiesz?
O, proszę Oliwiera.
Raczej
Ja.
No ale co, czy ja się rage'uję?
zawodowo się w to nie gra, nie?
Czy ja się rage'uję, Ksawery? Powiedz mi. No ty obliczać nie umiesz, ale no.
No właśnie.
To jest.
O.
O.
Olek, usiadłeś mi na maskę, nie?
<laughs>
No.
Tak jak na coś jeszcze.
<laughs>
O. Ale Sawerku jesteś zabawny.
Ksawery poleciał. O, obroniłem to!
Ksawery, wczoraj nie narzekałeś.
<laughs>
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 O Boże, dobra, to nie wejdzie ta bramka, już było widać. Skaczą do tego jak...
Jak? Jak Sawery na
Jak Olek po nie powiem czym.
Jak ktoś, jak... <laughs> No właśnie.
Jak Ksawer na Boltu.
<laughs>
<laughs> To prawda.
Upośledzone gierki, kurde. Jak to nazwać? Ja nawet nie mam pomysłu na tego, nazwę odcinka.
No fajnie. No Ksawery, no oblicza, ja nie.
Pięć osób w jednym teamie.
<laughs> Nie wiem, szybki chaosik z pojebaną ekipą, nie? <laughs>
Bardzo szybki. 25 minut.
No.
Już doliczone.
Co ty, mamy 20 minutę. No to 20 minut.
No z czego
Z czego połowę odcinka musisz wyklikać.
No, z tego połowę odcinka muszę wypikać. Ja nie wiem, kiedy ja to zrobię. Wrzucę pewnie dopiero jutro, jak będzie tego. Jak będzie zrobione. Ej, no panowie, no musimy dobić tą brameczkę.
Będzie
chciałbym, ale jak oni wybijają każdą piłkę.
Fajnie, że ktoś mnie pcha. A, bo jeden ciągle na bramce stoi.
Właśnie no. Mnie denerwuje, żebym może z 13 razy trafił.
A, no.
Uwaga.
Tak, 13.
Nie no. O, aha.
13 to tylko.
Dobra, już teraz to mamy po gierce. Niestety nic się nie wygrało.
Ja nie wiem.
No dobra, ostatnie 14 sekund, wychodzimy do lobby, panowie, bo jest 20 minuta, a mi się nie chce 20 minut skanować i gdzie się tam przeklnęło, nie?
Aha, bo ten strzelił, a nie ten.
Wypikiwać, więc...
Okay.
Nie, głupoty gadasz.
No nie, no co ty, następny ile będzie trwać następny mecz?
Dobrze.
Kolejne z 10-7 minut.
No kolejne 5.
No ale jakiś śmieć mi zabrał.
No, przeleciała koło mnie, nie?
Aha.
Nie. Jeszcze zagramy te 5 sekund, ja bym sobie zagrał.
Dobra, panowie, to dziękuję za oglądanie mojego filmu. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Nie poddajemy się.
Mam nadzieję, że ktoś go obejrzy.
Następny odcinek nie wiem kiedy będzie. Zapraszam na streama w weekend, bo na pewno coś wleci. Dziękuję również chłopakom za dzisiaj, za gierki.
I mam nadzieję, że...
No i kurde, słyszymy się na streamie wtedy.
Ja mam nadzieję, że ktoś to obejrzy chociaż. Mam nadzieję, że ktoś to obejrzy.
Zapraszam jeszcze raz na mojego TikToka, na Twitcha Olka. No i jeszcze raz subskrybujcie mój kanał, dajcie lajka, dzwoneczek, no i siema, no nic więcej nie będę mówić.